Hej, cześć, witajcie, z tej strony Protector. A to już pierwszy odcinek z serii Legion TD 2. I tak jak zapowiadałem po zakończeniu serii z Apexa, właśnie teraz zajmiemy się grą o nazwie Legion TD 2. Od razu na samym początku chciałbym tutaj stwierdzić, iż jakimś profesjonalnym graczem w to nie jestem. Jak możecie zauważyć, trochę w to pograłem, aczkolwiek wiem, że mogą mi się zdarzyć gorsze gry, bądź mogę robić coś źle, więc jeżeli macie większe pojęcie o tej grze, to oczywiście możecie powiedzieć mi o tym w komentarzu, co mogę zrobić lepiej, co mogę poprawić, albo w ogóle jakieś rady, bądź cokolwiek uważacie za stosowne. Dobra. Myślę, że zaczniemy na samym początku od kampanii. W sumie czemu by nie. No i dobra. Pierwszą misją, którą mamy, to widzę, że mamy tutaj rozegrać z jakimś botem o nazwie Tomuś. I z jego opisu wychodzi na to, że jest kiepskim strategiem i woli szukać bananów zamiast stawiać jednostki. Nie wiem, co to ma znaczyć, aczkolwiek zobaczymy. Okej, czyli mamy albo grę na zwykłym poziomie, albo na trudnym, okej. Dobra, zobaczymy grę na zwykłym, a później najwyżej zagramy jeszcze na trudnym, w zależności ile nam to czasu zajmie. Możliwe, że będziemy taką jedną misję robić, w sensie dwa poziomy trudności będziemy robić na jednym odcinku, a też się okaże. Dobra, trochę długo trwa to ładowanie, aczkolwiek miejmy nadzieję, że zaraz wszystko będzie ok. Ok, widzę, że już przeszło na 60 FPS-ów. Ok. To może zacznijmy od podstawowych klas, a później pobawimy się w geniuszy. I dobra, zacznijmy od żywiołaków. W sumie czemu by nie?
Welcome to Nova.
Tak, oczywiście każdy bot raczej będzie mieć swoją własną wypowiedź na sam początek rozgrywki. No i dobra, proponowaną nam postacią na początek jest Błotnik, czy błotniak. Jest to typowy tank i myślę, że postawimy go sobie gdzieś na początku. Oczywiście do tego sobie dorobimy dwóch robotników. Oni nam zbierają mitium. Jest to surowiec, który pozwala nam na wysyłanie jednostek przeciwko przeciwnikowi. W sensie dodatkowe jednostki, że oprócz tych, które idą co falę, to również wysyłamy im no, którąś z tych postaci. Ale my sobie zaczniemy od ulepszenia króla. No i dobra, lecimy. A i oczywiście postacie, które możemy wysłać przeciwnikowi, dzielą się na... Czemu mi tutaj dało automatyczne wysyłanie? Nie wiem. Dzielą się na dwa typy. Takie, które dają przychód i takie, które mają jakieś specjalne umiejętności, bądź też po prostu są lepsze, co powoduje, iż dają nam mniej pieniędzy. Że tak właściwie nie pieniędzy, co przychodu. Jak możecie zauważyć właśnie zwyczajny ślimak daje nam 20, znaczy za 20 misji daje nam plus 6 przychodu. I po kolei wszyscy inni najemnicy dają nam też taką ilość. Przy czym na przykład jak tutaj mamy już Brutala za 60, czekajcie, dam tylko tutaj jakiegoś jastrzębia wiatru. Tak, ale wracając. Taki Brutal, który już kosztuje 60, daje nam mniej przychodu, niż jakbyśmy kupili 3 ślimaki. Jest to spowodowane tym, że jest to jednostka silniejsza, chociażby dlatego, że ma umiejętność bierną, czyli rozszarpywanie. Dobra. Jak na razie widzę, że nie jest aż tak źle. Tego bym mógł tutaj dać.
Go with the flow.
I sobie weźmiemy jednego robotnika. Tutaj z przodu ewentualnie bym chciał dać jedną albo dwie linie protonów. A to jeszcze się okaże. Protony są o tyle fajne, że one mają atak bezpośredni i ochronę niematerialną, czyli tak właściwie wchodzi im 100% damage'a w nie i 100% damage'a zadają przeciwnikom. Jak możecie zauważyć, tak jak inne postacie mają inne typy ataku i obrony, co powoduje, że są albo bardziej, albo mniej wrażliwe na jakieś konkretne ataki, bądź zadają większe obrażenia na konkretną obronę, albo mniejszą obronę. Znaczy, albo większy damage na konkretną obronę, albo mniejszą. I zapomniałem, nie zdążyłem kupić ślimaka.
Dobra, nieważne. Dobra, damy jeszcze jednego. I sobie weźmiemy jednego robotnika i jednego protona. Oczywiście te postacie jesteśmy w stanie ulepszać, aczkolwiek wydaje mi się, że na początku opłaca się po prostu postawić trochę tych jednostek. Lecz to jest moja własna opinia. Tak, w ogóle to, co jest fajne, jeżeli chodzi o duchy wody, czyli te jednostki, to ich ataki nie dość, że trafiają w jednego konkretnego przeciwnika, to jeszcze odbijają się w kolejnego. Okej. To mnie nie zwróciłem uwagi na to, co on tam zbytnio robi, ale to już nieważne. Tego raczej nie będę chciał na razie używać. Czy to mi się opłaca? To jest 140. Dobra, wiecie co, zrobimy to na miarę bezpiecznie, ponieważ chcę dostać chociaż te dwie gwiazdki teraz, a jedna gwiazdka jest chociażby za to, żeby nie przepuścić żadnej fali. Więc zobaczymy. W sumie jestem ciekawy, do której fali to potrwa, bo w sumie jesteśmy na piątej fali, a gra teoretycznie kończy się na 21. Jeżeli jednak 21 fala się skończy, to gra się dopóki któraś ze stron nie przegra. I teraz po prostu idzie ta 21 fala. Okej, dał radę. Myślę, że poniekąd będzie trzeba zacząć wysyłać mu jakieś jednostki,
Off to work.
żeby poniekąd zaczęło to mu przechodzić. Chociaż jak widzicie, mamy większy income, czyli przychód niż przeciwnik, co powoduje, że no już w samej tabeli widać, że mamy <clears throat> więcej złota niż przeciwnik. Co jest w sumie logiczne. No w sumie tak, oprócz tego, że same jednostki dają, znaczy sami pokonani przeciwnicy dają nam złoto, to również przychód daje nam złoto. W sumie jak sama jego nazwa wskazuje.
Dobra, jeżeli dobrze pójdzie, to będę mógł puścić mu dodatkowego stwora za 40. O i teraz też powinien wejść ładny przychód, bo jak możecie zauważyć, nie dość, że dostajemy pieniądze, kiedy przeciwny król zabije jednostkę, która do niego doszła, to jeszcze dostajemy pieniądze, kiedy jakikolwiek przeciwnik zaatakuje tego przeciwnego króla. Okej. Myślę, że dam jednego ducha wody,
Yes, my lord.
wezmę sobie trzech robotników i wezmę sobie jednego protona. Tutaj sobie lepszę jeszcze króla. Myślę, że będzie ok. Okej, to są w ogóle o tyle ciekawi przeciwnicy, że jeżeli się pokona większą wersję, to jeszcze wypada z niego mniejsza wersja, o ile nie dwie w ogóle. Ale wydaje mi się, że jedna pomniejszona wersja. Co nie zmienia faktu, że jakichś większych problemów z nimi nie powinno być. No. Nie. Z jednego dużego wypada jeden mały. Okej, powinien przepuścić. Tak, bez problemu. W szczególności, że mu wysłałem tego żółwia, który jest dosyć fajnym tankiem. I daje dosyć fajny przychód. Więc jak najbardziej myślę, że jest ok, jesteśmy na plus. Teraz Biesa mu damy. Pierwsze dlatego, że kosztuje najwięcej i daje nam najwięcej przychodu. Ale również dlatego, iż jest to dosyć wytrzymałą jednostką. I szczerze tutaj może się niektórym zdawać, że no w sumie dobra, żółw też był wytrzymały, ale naprawdę BS potrafi być o wiele bardziej wytrzymały i potrafi naprawdę popsuć rundę. W szczególności jeżeli gramy na ryzyko i chcemy iść dosyć mocno w robotników. Ja tu w miarę idę bezpiecznie z tymi robotnikami, tak żeby moc mojej... O, dostałem kartę. Szczerze, nie spodziewałem się tego. Okej. Czyli proton jest widzialny tylko dzięki polu energii orbitującemu wokół jego jądra. W sumie ciekawe. I w sumie dostaliśmy też osiągnięcie. Okej, pierwszy raz dostałem w ogóle kartę w tej grze. Nie spodziewałem się tego.
Dobra, ładny hajs. A, nie zdążyłem kupić Dino. No, jak mówię, jak już na samym wstępie mówiłem, no robię głupie błędy z niektórymi rzeczami, ale trudno. I tak gramy na bota, więc też tutaj takie bolesne nie jest.
Not enough material.
Dobra. Tak, ale wracając. Tutaj mam pokazaną naszą siłę jednostek, czy też obrony. I tutaj mam pokazane, jaką musimy mieć minimalną, żeby
Not enough gold.
odeprzeć następną falę. Jak widzicie, mamy 1010, a musimy mieć około 1030, chociaż jeżeli mamy troszkę mniej, to i tak jesteśmy bez problemu w stanie pokonać daną falę. To w sumie możecie widzieć już od dawna. Pomimo tego, iż mam lekko mniejszą moc jednostek, też armii, czy jakkolwiek by tego nie nazwać, to i tak bez problemu jestem w stanie się oprzeć wszystkim jak dotąd atakom. Dobra, tym razem zdążyłem kupić BS-a. W sumie czasem mogłoby się przydać to automatyczne wysyłanie, aczkolwiek na razie spróbuję zagrać bez. To jest 180. Dobra, może na razie nie. Wezmę sobie jeszcze jednego. Dobra, wezmę dwa. W sumie nie wiem, czy to mi się tak opłacało, bo jeżeli bym jeżeli bym ulepszył tego jednego, to chyba nie starczyłoby mi na robotnika, ale teraz sam nie wiem. Kurde, to chyba mi w ogóle przejdzie. Chociaż miejmy nadzieję, że jednak nie, że damy radę. Bo w sumie tutaj głównie tanki padły. Dobra, może się uda. Dobra. Czy uda się? Niestety się nie udało. A i dostaliśmy chyba prolika? Nie, nie dostaliśmy prolika. Prolik jest od 17. No to nie dostaniemy jednej gwiazdki. Szkoda. Ale może na hardkorze się... Znaczy nie hardkorze, tylko na trudnym się uda. Dobra. Teraz dostajemy po 11 fali możliwość z jednego ulepszeń. No i tym razem dostaliśmy możliwość wybrania pomiędzy rozbijaczem, pomiędzy natarciem i pomiędzy kontratakiem. Szczerze wezmę sobie rozbijacza, ponieważ daje 4% prędkości ataku i 34 szanse na ogłuszenie na 2 sekundy. Ale co się zaraz tym zajmę i... Dobra, postawię tego tanka, w sumie mógłbym... Dobra, ulepszę go, nieważne. Tak, zaraz na kogoś damy to ulepszenie. A to jeszcze zaraz.
Tak, najdroższą jednostką, jaką możemy wysłać przeciwnikowi, a która daje nam najwięcej złota, jest młody smok. Kosztują 120 mithium, czy mitium? Mithium? Mitium? Czekaj.
Not enough material.
Not enough mitium, tak, mitium. Kosztuje 120 mitium, ale daje nam 36 przychodu bodajże.
Victory!
No i dobra, pokonaliśmy po raz pierwszy tego bota. Niestety tylko na jedną gwiazdkę. No dobra, rozegramy tą mapę jeszcze raz. Tym razem... Aha, czyli muszę mieć dwie pierwsze gwiazdki, okej. Dobra, to po prostu się widzimy. Myślę, że na tej fali, na której po prostu zepsułem, i od tamtej fali znowu będziemy grać dalej. Dobra, także widzimy się zaraz. Dobra, jak widzicie, jestem o jedną rundę wcześniej niż ostatnio zepsułem. Pomimo tego, że tym razem bot dosyć mocno oberwał i nie wiem, czy na tej rundzie by się nie skończyło, co w sumie mogło być troszkę pozytywnym dla mnie aspektem, ale nieważne. I dobra, jakby to zrobić? Dobra, wezmę po prostu 4 robotników i zobaczymy, jak wyjdzie.
Not enough gold.
Myślę, że tą rundę bez problemu powinniśmy wyczyścić. Jedynie co martwię się trochę od tego, można powiedzieć, mini-bossa, który jest w następnej rundzie. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. No tutaj podchodzę tak pewnie, a tu może się zaraz okazać, że no nie będzie tak różowo, ale jednak myślę, że się uda. Dobra, mi się udało, a przeciwnik najprawdopodobniej zginie. Więc w sumie nawet nie doszliśmy do tego mini-bossa. I najprawdopodobniej... Tak, teraz zdobędzieliśmy... Tak, zdobędzieliśmy. Tak, zdobyliśmy drugą gwiazdkę. Tak, mamy dwie gwiazdki. Czyli teraz możemy lecieć na poziom trudny. Przeciwko Tomusiowi. Dobra. W sumie tam był jakiś dopisek, który mogłem przeczytać, ale dobra, nieważne. Dobra, zobaczymy. Dobra. Myślę, że w dzisiejszym odcinku zostaniemy przy tych żywiołakach. A później się okaże.
Welcome to Nova.
Aha. Czyli on ma specjalną rolę z geniuszy. Ciekawie.
On my way.
Tak. A właśnie, to o czym zapomniałem powiedzieć. Jeżeli wygramy daną rolą, to dostajemy też osiągnięcie za wygranie właśnie daną rasą, czy daną rolą, czy coś. I teraz nie jestem pewien, czy to działa też na boty, bo szczerze mam już wszystkie te osiągnięcia zdobyte, jak wcześniej sobie popróbowałem trochę tej gry. No ale cóż, nawet jeżeli nie, no to w zwykłej grze 4 na 4, jeżeli wygracie daną rolą, co zapewne wam też pokażę, na pewno dostaniecie to osiągnięcie. Dobra, nie starczy nam na żaden większy przychód przed końcem rundy. No dobra, myślę, że polecimy na razie standardowo. Tak, teraz trochę postawiłem trochę bliżej moje jednostki do wyjścia przeciwników. Ale myślę, że i tak powinni sobie poradzić. Tak, w tych pierwszych rundach myślę, że bardziej się właśnie opłaca iść w ulepszenia niż wysłanie przeciwnikom jednostek. Bynajmniej dlatego, że jeżeli wyśle się jednostkę przeciwnikowi, to on ją może bez problemu zabić i dostać za nią więcej golda. Bynajmniej na przykład za tego ślimaka zwykłe jest 6 golda więcej. No, jeżeli damy ulepszenie króla, to tak czy inaczej ten przychód mamy w normalnej cenie. Aczkolwiek po prostu przeciwnik nie może na tym jakkolwiek zyskać. Tylko na koniec rundy właśnie się opłaca jakkolwiek coś wysłać, głównie dlatego, że dostajemy większy przychód.
Drop dead.
W sensie, jeżeli przed końcem rundy doślemy po prostu coś, to dostaniemy no więcej hajsu, więc no, co by nie mówić, opłaca się przed samym końcem rundy wysłać coś. Okej, czyli on idzie w troszkę masochistyczny sposób gry, bo w teorii nic nie stawia, a dostaje mitium, którym może później nam dzięki któremu później nam może wysłać dosyć sporo jednostek. Chociaż myślę, że jeżeli pobawimy się głównie w obronę, to myślę, że w miarę będziemy w stanie go dobrze skontrować.
A tak dodatkowo czasem można coś mu wysłać, ale głównie możemy się skupić na upgrade'owaniu króla i stawianiu jednostek. Bo tak czy inaczej on w końcu padnie. Może będzie mieć troszkę większy przychód, ale ostatecznie no zaczną mu przechodzić te jednostki, co spowoduje, że zginie. Przynajmniej miejmy taką nadzieję. W sumie przydałoby mi się coś powysyłać, bo jak widzicie, z samą falą sobie radzi. Natomiast to jest w sumie takie samo iście w obronę nic nie da. Bynajmniej nie na dłuższą skalę. Okej, teraz możemy dosyć mocno pójść w robotników, co zwiększy nam wydobycie mitiu. No, 8 na 10 sekund mamy. To jest dosyć niezłym wynikiem. I w sumie teraz bym... Jakby to zrobić? Dobra, teraz się będę ulepszać. Jakby pójdzie ten mini boss, to wtedy mu trochę więcej zaoszczędzę i wtedy mu wyślę coś mocniejszego, żeby na pewno to przeszło. Miejmy nadzieję, że tak to wyjdzie. I że bez problemu uda nam się przejść tą falę. Ale wydaje mi się, że bez problemu to przejdzie. No, u niego też przejdzie, więc jest ok. Niby mało, bo mało, ale i tak przejdzie. W ogóle tak, jak to mamy tą tabelę wyników po prawej, to możemy zobaczyć, ile dana osoba przepuściła i ile, znaczy ile dana osoba przepuściła fal, które miały więcej niż 40% jednostek, bądź wynik, czekaj, jakby to powiedzieć. Teraz wam to wytłumaczę lepiej, tylko... Okej, to może być średnio, ale trudno. Dobra. Pierwsza cyfra to jest właśnie to, czy przyczyniliśmy się do przejścia komu, żeby komuś przeszła fala powyżej 40%, a drugie to jest, czy nam przeszła fala powyżej 40%. No, widzę, że dosyć słabo mi to wyjdzie. No. Dosyć niefajna sytuacja, przeszło mi 72%. On sobie wyczyścił. No to to będzie boleć.
No, będę musiał mu zacząć wysyłać jednostki, bo no jak widzicie, nie idzie to najlepiej.
Drop dead.
Dobra, trochę, można powiedzieć, przegradujemy. Postawiliśmy tylko jedną jednostkę, a wysłaliśmy mu, znaczy, dorobiliśmy sobie trzech robotników, co spowoduje przyrost mitium. I w sumie mógłbym mu jeszcze spróbować wysłać jaszczura. Okej, udało się. Myślę, że to powinno mu dać lekki problem. No myślę, że tym razem mu przejdzie. U mnie już jest tylko 7 jednostek. A najgorzej, że mi dał te dwa jaszczury. Chociaż nie, te dwa jaszczury aż mi tak dużo nie robią. Więc jest okej. Mnie nie przejdzie, a jemu przejdzie dosyć sporo. Dobra. Jeszcze raz mu puścimy smoczego żółwia. Tak, połączenie smoka i żółwia. Szczerze wygląda ciekawie. Dobra, schodzi mu życie do poniżej 50%. Więc jest ok. O, nawet jesteśmy w stanie mu wysłać Biesa, co na tą rundę będzie naprawdę fajnym wyborem. Bo teraz będzie runda, która zada naprawdę sporo obrażenia, a Bies to ładnie wytankuje. W sumie mógłbym zacząć ulepszać te duchy wody. Ale trudno, dobra. Lecimy lekko w regenerację, żeby jakkolwiek nam się ten król regenerował. Tak, fajny opis. Król ziemi. Gdy otrzymuje obrażenia, drużyna przeciwna dostaje złoto. Jeśli zginie, przegrywasz grę. Wow. Ale mi nowina. Dobra. Dobra. U mnie to na szczęście bez problemu poszło. Myślę, że ten bies właśnie ładnie mu to wytankował. I teraz powinno ładnie mu to zejść. Powinny ładnie mu zejść jednostki. Co spowoduje dosyć mocny atak na jego króla. Okej. No jak widzicie, moje duchy wody jak najbardziej mogą bez problemu sobie z tym poradzić. I teraz powinien wejść ładny damage w króla. Myślę, że też nie będzie koniec, chociaż może. Dobra, to jest koniec. No. Jesteśmy 3 gwiazdki i 1500 waluty. O, jestem w stanie już kupić nową rolę, czy też ogólnie nowy sposób gry. Ale dobra, do tego przejdziemy w innym odcinku. No i w sumie zrobiliśmy pierwszą misję na maksa. Dobra, co by nie mówić. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Legion TD2. Trzymajcie się, no i cześć.
Dobra, to jeszcze jest taki lekki bonusik na koniec, bo kiedy jeszcze raz weszłem do gry, to dostałem osiągnięcie Banana Boy. Jest to osiągnięcie za pokonanie właśnie przeciwnika, jakim jest Tommy, na trybie hard.